Pojawia się wiele pytań dotyczących tego, czy korzystając z systemu Dirty Keto, czyli z produktów przetworzonych, możemy wejść w stan ketozy i czy będziemy mieć odpowiednie pożądane efekty. Witam w kolejnym odcinku na kanale MZ Store. Dzisiaj poruszymy temat ketozy pod względem żywieniowym, ale też od strony praktycznej, a dokładnie clean keto kontra dirty keto. Jako dietetyk polecam skupić się na jak najwyższej jakości odżywczej pożywienia, czyli na pewno będę polecała tą opcję clean keto, z tego względu, że dla mnie najważniejsze jest zdrowie i uzupełnienie wszystkich niedoborów organizmu, ale przede wszystkim też nie nasilanie stanów zapalnych, jakie daje nam oczywiście ketoza. Wiele osób wychodzi z założenia, że najważniejsze też przy diecie ketogennej są makroskładniki i odpowiednia podaż kalorii, ale tak naprawdę kaloria nie jest równa kalorii i ja zawsze będę iść w stronę jakości tej diety, aniżeli żeby uzupełnić odpowiednią ilość makroskładników i kalorii, ponieważ to są dwie różne sytuacje. Dzięki spożyciu produktów jak najwyższej jakości i produktów, które mocno odżywią nasz organizm, jesteśmy w stanie zauważyć masę pozytywnych efektów, jakie daje nam to pożywienie, między innymi nienasilanie stanów zapalnych, czyli dieta wtedy działa przeciwzapalnie, a jest takie właśnie założenie ketozy. Dodatkowo nasza skóra wygląda zupełnie inaczej, nie mamy żadnych stanów zapalnych na skórze. Nasze samopoczucie i nasz stan umysłu, nasz mózg zupełnie inaczej pracuje. Nasza regeneracja i nasz sen jest jakościowo lepszy, dlatego ważne jest, żeby dbać o dobrą jakość produktów, ponieważ to nam się pozytywnie odbije na zdrowiu. Z drugiej strony żywność mocno przetworzona, która jest z pozoru ketogeniczna, bo jest wysokotłuszczowa, niskowęglowodanowa, może pozytywnie wpłynąć na naszą sylwetkę, ale tutaj skupmy się bardziej na zdrowiu i bądźmy świadomi, że jeśli dołączamy do naszej diety takie produkty bardziej przetworzone, może to się nam odbić negatywnie na naszej sytuacji zdrowotnej, przez co możemy mieć utrudnione trawienie, utrudnioną regenerację, nasz sen będzie wyglądał inaczej, będzie na pewno gorszy, ale przede wszystkim będziemy wciąż nasilać stany zapalne, a nie takie jest założenie. Wiele osób neguje dietę ketogenną z tego względu, że odżywiali się nieodpowiednio, czyli żywnością mocno przetworzoną, po czym zrobili wyniki badań i powiedzieli, że było gorzej niż przed rozpoczęciem tej diety.
W praktyce wychodzi to tak, że jeśli pacjent przychodzi do mnie, który odżywiał się wcześniej zgodnie z zasadami clean keto, czyli dbał o odpowiednią jakość pożywienia i żywność odżywczą, ma zupełnie inne wyniki badań, odpowiednie i prawidłowe, niż osoba, która nie dbała o jakość diety, wprowadzała produkty bardziej przetworzone i nie trzymała się stricte zasad. Zazwyczaj u tych pacjentów, którzy nie dbają o jakość diety i żywność odżywczą, widać nasilone stany zapalne, widać bardzo duże niedobory, jeśli chodzi o witaminy i składniki mineralne, ale przede wszystkim o kiepskie samopoczucie, złą sytuację z jelitami, czyli spadek też odporności, ale też przede wszystkim zaburzenia, jeśli chodzi o trawienie typu biegunki czy zaparcia. Podsumowując ten temat, ważne jest to, żebyście pamiętali o dobrej jakości produktach i o tym, żeby odżywiać swój organizm i nie nasilać stanów zapalnych, czyli iść zgodnie z zasadami diety ketogennej, bo nie tylko poprawicie sobie sytuację zdrowotną, ale też zadbacie o poprawny nastrój i regenerację organizmu. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam ten temat od strony praktycznej. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału, wciśnięcia dzwoneczka, żebyście byli na bieżąco i zapraszam do kolejnych materiałów. Cześć!